Ja mam tylko krótkie pytanie dotyczy wyjaśnienia w dziale czterysta. Wytwarzanie i zaopatrzenie w energię elektryczną, gaz i wodę. Zaplanowano osiemset tysięcy. Czy do końca roku z tego planowane coś będzie do, do wydatkowania? Jeżeli tak, to na co? Bo na razie jest wydatki majątkowe zrealizowane w trzech procentach.
Pani skarbnik? Nie słyszała pani tego.
I jak mi wiadomo, do tej pory prawdopodobnie nie będą te re- wydatki realizowane w tym dziale.
A dlaczego?
Ponieważ zadanie to wykonuje Sulejówek Inwestycje spółka.
No tak, nie, nie, nie. Czy to będzie przeniesione?
Proszę Państwa, do tej pory, nie wiem czy Państwo wiecie, ale już milion złotych się nie zrealizował tytułem sprzedaży nieruchomości. W związku z tym te siedemset, sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy może być na zmniejszenie dochodów, bo będziemy musieli zmniejszać dochody.
Aha, no pokryło się. Aha, no tak. Wszystko rozumiem, pani skarbnik. Trzeba nie musi tak połapać.
Dobrze, dziękuję. Coś jeszcze? Jakieś jeszcze pytania? Nie widzę, w związku z tym przechodzimy do punktu jedenastego, ilustracji szkół i przedszkoli. Czy do tego punktu Państwo mają jakieś pytania?
Nie chcę.
Nie widzę.
Wszystko gra.
Kolejny punkt, stan bezpieczeństwa publicznego w mieście.
Wcale nie gra.
Mamy, tak jak już witałem wcześniej pana komendanta, także jest okazja do zadawania pytań. Bardzo proszę. Zenon Izdebski, proszę.
Znaczy, mo, można? Mam takie pytanie, bo generalnie ten problem, problem głośności niektórych osób w godzinach nocnych, polegający na jazdach motocyklami, samochodami, różne rajdy, poza tym pijaństwo, rano możemy znaleźć mnóstwo opakowań po alkoholu. To wszystko jak gdyby się dzieje, tak? Mieszkańcy okolicznych domów nie mogą spać, budzą się w nocy, natomiast dlaczego się nie pojawia patrol policyjny? Dlaczego jakoś nie uspokaja tych, tych rejonów? Trzeba za każdym razem zgłaszać? Ja na przykład mówię o tym skwerku yy, znaczy Powstania yy, Warszawskiego, tak? No tam, to tam jest po prostu, no, no to jest takie śmietnisko, że to aż wstyd po prostu. No tam raz był porządek, yy, jak była uroczystość, tak? Którą obchodziliśmy, a później no to już notorycznie, notorycznie jest tam, jest tam zbiorowisko różnych osób, a teraz yy, oprócz młodzieży to jeszcze ławki te e, zajmują osoby tak zwane, nie wiem czy to dobre słowo, przepraszam za nie, ale nie, nie, nie mam teraz innego, menele tak zwani, tak, element, o, menele, <laughs> element. I, i ja nie wiem, i tam, i tam jakoś, ja mieszkam akurat w sąsiedztwie i nie widzę jakoś tak patroli, nie widzę policji, bardzo rzadko, przepraszam, nie to, że nie widzę w ogóle, ale, ale bardzo rzadko i ci mieszkańcy naprawdę narzekają i pytają się, no dlaczego tak się dzieje, że oni, oni w nocy nie mogą spać, więc jakby pan komendant mógł coś powiedzieć, pocieszyć, czy, <laughs> czy wytłumaczyć tę sytuację, to chciałbym, chciałbym mieć odpowiedź na pytanie mieszkańców, którzy tam są w sąsiedztwie i mnie, mnie po prostu o to pytają.
Bardzo proszę, panie komendancie.
Ale to może zadamy pytanie i pan komendant pomoże, będę się podpisał.
Myślę, że nie, bo będzie prościej, żeby zapowiedzieć. Proszę, panie komendancie.
Jeżeli chodzi o ten skwer, no to oczywiście policjanci reagują na to, na pewno na wszelkie zgłoszenia, na pewno w pierwszej kolejności, na, bo na każdy telefon i na każdą interwencję jedziemy natychmiast. To jest mierzone w naszych systemach, także to można w każdym momencie sprawdzić. Jeżeli pan zadzwoni do nas, zgłosi interwencję, na pewno policjant, policjanci tam pojadą i sprawdzą, tak? To, to co pan zgłasza, ale na pewno też z własnej inicjatywy mają to w zadaniach określone, to wiadomo, w mieście nie ma takich punktów wiele, no jest powiedzmy kilkanaście, no. Pewnie by na palcach tutaj wyliczył. Kilka takich miejsc, które są szczególnie zagrożone pod tym kątem, szczególnie wieczorem w okolicy sklepów nocnych. No ale to wiadomo, że jakby tego zjawiska nie zwalczymy raz na zawsze. Policja, zresztą nawet zdaje sobie pan sprawę, jakie policja ma możliwości. No, policjant przyjedzie, ewentualnie ukaże, czy stwierdzi, czy przestępstwo, czy wykroczenie, tak? No ale no, w inny sposób nie zaradzi temu. Jak pan mówi, jacy to są ludzie, tak, no to tak żyją. No.
Proszę, proszę.
Znaczy, no w sumie, no, nie wiem, rozumiem, że za każdym razem, mimo że wszyscy wiemy, że tam jest to stały problem, za każdym razem musimy zgłaszać, tak, żeby, żeby interwencja się dokonała, przecież to nie do końca tak. No, czy można spożywać alkohol w miejscach publicznych? No nie można. A tam młodzi stoją, nogi na łapkach, trzyma w ręku piwo, jeden inni alkohol, no i spożywają ten alkohol. Niczego i nikogo się nie krępują. Przecież to można działać raczej prewencyjne, częste kontrole, mandaty, inne, inne narzędzia e, odstraszające takie, no to można by było zastosować, tak? A tutaj się nie widzę, nie widać się to dzieje.
Przypominam, że policjanci nie tylko mają takie zadania, tak? Jeżeli pan chce zobaczyć, ile nałożyliśmy mandatów i tak dalej, mniej więcej za, to głównie są takie wykroczenia. No to jest naprawdę, to są duże ilości, jeżeli mówimy w skali półrocznej. To naprawdę się nie bierze znikąd. No to ci policjanci są, no jednak na tą liczbę osób, którą jest, która jest zatrudniona w komisariacie, to może pan policzyć, jest to spora, spora liczba.
Ze dwóch starczyło, tak?
Ale, ale niestety policjanci nie zajmują się tylko tym, na pewno.
A czy, nie wiem, przepraszam za moje teraz taki wniosek, który się nasuwa, reasumując, czy mam powiedzieć mieszkańcom, radźcie sobie sami, tak?
No nie ma.
Nie, dlaczego? No przecież czy ja tak powiedziałem.
Nie no, <laughs> no jeżeli...
Pana, jeżeli widzi pan, jeżeli pan widzi, że jest naruszony jakiś porządek, ład, no proszę, na pewno na każdą interwencję idziemy.
Dzwoni.
Każdą.
No tak.
Dziękuję. Łukasz Bogucki.
Panie komendancie, mieliśmy kilka miesięcy temu spotkanie dotyczące, prawda, kradzieży z włamaniem. Ja chciałem się po prostu zapytać o tą sytuację, jak to wygląda. Mamy tutaj wskaźnik czterdzieści jeden procent, prawda, skuteczności i czy mógłby pan coś powiedzieć, czy ujęto, prawda, sprawców jakichś włamań na terenie miasta Sulejówek, chociaż ostatnio słyszałem, że znowu jakieś nowe się pojawiły.
Janusz, Janusz.
Czy, czy mógłby pan przybliżyć nam sytuację?
Pana komendanta liczb, ale na pewno jak tutaj Państwo zobaczycie, nie wiem, czy Państwo to macie wszyscy przed sobą.
Cisza, cisza. Może bliżej troszkę. Do mikrofonu, Łukasz, tu do Jarku. O.
To wcześniej, to jest. O, to, to.
sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt.
To są kryminalne.
Nie, to później. Kradzież z włamaniem.
No.
Tu, poprzedni.
Dobrze, to mówimy o wykrywalności.
No, w ogóle coś.
To jak Pan widzi, wykrywalność w ubiegłym roku była na poziomie sześć i trzydzieści, a teraz jest czterdzieści jeden.
Tak, tak, tak.
To myślę, że to jest znaczny wzrost.
To, to, to nas, to nas cieszy.
A, a jeżeli chodzi, a jeżeli chodzi o, o ilość, no proszę pana, ten wskaźnik się bierze właśnie z ilości zatrzymanych sprawców w
Ja, ja się właśnie chciałem zapytać.
Tak.
różny sposób. A yy, jeżeli chodzi, ile było stwierdzonych przestępstw, to macie Państwo na drugiej stronie. W tamtym roku było szesnaście, w tym mamy siedemnaście.
Czyli?
O jedno więcej. A wykrywalność jest bardzo, no, w znacznym stopniu wzrosła. Także myślę, że to widać na pierwszy rzut oka.
Łukasz starczy tobie, tak? Janusz Czarnocki.
Panie komendancie, ja będę mniej łaskawy jak koledzy. Skwer J. Hajdisa. Szkoła, zespół szkół numer jeden, park. Całe wakacje, ścieżka ekologiczna. Na tej ścieżce ekologicznej przypominają mi się lata siedemdziesiąte. Były takie troszkę inne ścieżki dla, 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 dla mieszkańców, dla naszych obywateli, ale powiem w ten sposób. Pomimo że ja mieszkam w pobliżu i nie, nie bardzo się lękam, to boję się wieczorem do tego parku tam iść.
Mieszkańcy, którzy mieszkają obok, dzwonią do państwa. Dzwonią, tylko państwo przyjeżdżacie, nie są legitymowani ci, co siedzą pod tym szałasem w środku, tylko jeśli stoi dwóch z boku, to tam podejdziecie i, i wylegitymujecie. Tam, jak, jeśli siedzi dziesięć czy piętnaście osób, tam już yy, funkcjonariusze nie podejdą. To jest całe wakacje tak się działo. Ja, jest skierowane i do pana pismo, i do komendanta powiatowego tutaj z panem burmistrzem. Ja zbierałem i rozmawiałem z mieszkańcami ulicy Osiedlowej, ulicy Kwiatowej, Przyległej, Prusa i tutaj to, co się dzieje. Ci mieszkańcy po prostu dzwonili. Ma pan z, nawet, bo, bo, bo można to odtworzyć, gdzie, kiedy dzwonili do państwa. I później okazuje się, a to jedno włamanie, a to drugie założyli alarm. Yy, następnie to siedzi ktoś, obserwuje, a to szybę komuś zbili za to, że prawdopodobnie do państwa zadzwonił. To jest miejsce, gdzie są dzieci. Następnego dnia teraz idą dzieci. Tam trzeba te butelki pozbierać. Ktoś musi pozbierać, bo to są butelki, nie tylko butelki. Różni przyjeżdżają. Na tym parkingu, który tam jest, kręcą O S-y, tak. I nikogo nie ma. Jeśli nim funkcjonariusze przyjadą, to oni się rozjadą. Pytam młodego człowieka, mówię, podpiszesz mi? A mówi, panie Januszu, ja panu nie podpiszę. Dlaczego? Mówię, bo ja stoję z koleżanką obok, to funkcjonariusz, który przyjechał, to przyszedł, nas wylegitymował, a tamci, co siedzieli pod tym, nawet, nawet nie ruszyli się w tamtą stronę. To nie jest to wychowawcze dla, dla nawet dla tego człowieka. Bo on też się boi tam przejść. To jest to miejsce publiczne. Więc ja, moja prośba, żebyśmy panowie, no przecież wiecie, i, i po cywilnemu, przecież nie radiowozem oznakowany, bo też wiem, jak przemieszczacie się. Prosiłbym, żeby faktycznie częściej w te miejsca, wiecie, które to są, legitymować i faktycznie po, stracicie zaufanie mieszkańców. Jeden telefon, drugi, trzeci i w końcu mieszkańcy mówią nie. Zaczyna się po prostu y, sytuacja, nie wierzę policji. Że przyjadą, że zareagują, że... A przecież potrzebujecie, potrzebujecie tej informacji, co się dzieje. Dlatego moja prośba, są te miejsca, tak jak tutaj kolega mówił, to nie chodzi o to, żebyście mieszkaniec codziennie czy co drugi dzień dzwonił do państwa, tylko macie te miejsca i od czasu do czasu przejechać i to towarzystwo faktycznie wylegitymować i sprawdzić, co się tam dzieje.
Tak, tak.
To taka, taka prośba, bo to są. Następną, następną sprawą tutaj na, na pana ręce, bo miało iść, przyznam się, że miało iść pismo skierowane do komendanta powiatowego od mieszkańców, ale to myślę, że, że pan komendant to przekaże.
W rozmowach te podpisy, które poszły, to jest ponad chyba sto dwanaście podpisów, jeszcze więcej osób by się podpisało, ale akurat tyle tylko, tylko miałem wydrukowanych, więc mówię, to już chodzi po prostu o zaznaczenie problemu, ale w rozmowach z mieszkańcami. Ulica Reymonta, ulica Sobieskiego, odbywają się wyścigi. Tu, co koleżanka nawet mówiła, to są miejsca, tam zdarzają się Krasickiego, Sobieskiego, od czasu do czasu zdarzają się stłuczki. Tak, jadą za szybko. Miejsce, miejsce niebezpieczne, jak się wyjeżdża od czynu społecznego Krasickiego, jedzie się w stronę Sobieskiego, nie widać, zdarzają się. Prośba, niech przyjadą, niech postawią, staną z radarem. Może od czasu do czasu temu kierowcy, jak dostanie kilka złotych i kilka punktów, może tą nogę z, z gazu zdejmie. To będziemy wtedy zastanawiali się, co zrobić, jeżeli zdarzy się tragedia. Spróbujmy, prośba do komendanta powiatowego, żeby faktycznie wysłał to od czasu do czasu w te miejsca, postawić, przetrzepać, jak to się mówi, od czasu, prewencyjnie. To też, jak to się mówi, poprawi bezpieczeństwo. To taka prośba, żeby... A wiem, że pan komendant ma przełożenie i, i ewentualnie tą prośbę skieruje tam wyżej. Dziękuję.
Andrzej.
Jeszcze a propos tego skrzyżowania, już, bo Marysia mówi, że kierownik dziś powiedział, że lustro kupili, bo tam jest ten łuk taki i rzeczywiście wyjeżdżając nie widać za bardzo.
Chciałem, Krzysiu, przepraszam.
Tak, ale, ale lustro nie poprawi, bo to jest, ja widzę jak jeżdżą. Jak jeżdżą, to, to tak, tak.
Proszę, Andrzeju.
Znaczy ja chciałem kolegę Janusza Szanowskiego poprzeć tym, co powiedział, i jeszcze rozszerzyć tę informację o wyścigach samochodów i wyścigach kładów o ulicę Szekspira. Tak. Chciałbym również prosić pana burmistrza o ponowne pochylenie się nad problemem, który zgłaszał, zgłaszała Komisja Bezpieczeństwa na temat spowalniaczy. I to w zasadzie bym powiedział, że już niestety nieprewencyjnie, dlatego że na ulicy, na skrzyżowaniu Armii Krajowej z Szekspira w tamtym roku zginęła pani Maria Jerzak, która była wieloletnim nauczycielem, nauczycielką w wielu szkołach. Nie wiem, czy przez to, czy dzięki temu, że tego nie ma, ale y, mieszkańcy mi to zgłaszają. Ja otrzymuję informacje takie, że no, nie ma pieniążków, y, więc tego nie założymy. Taka informacja dotarła do Komisji Bezpieczeństwa, której jestem członkiem. A do mnie dotarła informacja taka, że nie można tego spowalniacza założyć, dlatego że odległości między skrzyżowaniami są za małe. Prawo y, akurat w tym momencie może być trochę kulawe. Na tym, na tym odcinku między Armią Krajową a ulicą Szalskiego musi być spowalniacz. Jak ktoś jak nie założy tego miasta, to ja to założę.
Ale proszę pojechać. Przepraszam.
Dziękuję.
Dobrze, dziękuję.
Je, Jeżeli jedno, jedno słowo do tego, co kolega Andrzej powiedział. W Mińsku, Maz w Mińsku Mazowieckim wiele ulic ma spowalniacze. Ma spowalniacze zrobione i odległości między skrzyżowaniami są dużo mniejsze, jak u nas tutaj mówimy. I tam można, a u nas nie można. Przepraszam, to jest życie ludzkie i w ten sposób można. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Jeżeli chodzi o spowalniacze, to raczej to jest, chodzi po stronie miasta jest, zdaje się, ten problem, bo to trzeba projekt drogi zmienić i tak dalej, także tu policja jakby nie ma nic do rzeczy. Ewentualnie możemy się wypowiedzieć na temat zagrożeń w ruchu drogowym w tym miejscu. Jeżeli chodzi o panu, o, bo chciałbym się odnieść do tego, co pan wcześniej powiedział. O tym widzę, że y, mieszkańców Sulejówka, zresztą mamy o tym sygnały wcześniej też, że, że to jest bolący problem to, że po prostu y, jest alkohol, tak, w różnych miejscach, młodzież i nie zresztą nie tylko. Ale ja chciałbym Państwu uświadomić, że naprawdę policja nie jest lekarstwem całym na to, na to zło. Naprawdę to główny problem w tym to jest to, że takie miejsca są naprawdę. One są na uboczu, yy, zacienione. W tym miejscu naprawdę tam jakby można przyjrzeć się tym miejscom tak, z punktu widzenia takiej prewencji kryminalnej, to naprawdę te miejsca są po prostu źle zaprojektowane po prostu. I ci ludzie mają idealne warunki do tego, są, żeby po prostu tam siedzieć i z, być niezauważonym i z daleka, nawet gdy radiowóz nadjeżdża, bo pan mówi, że radiowóz nadjeżdża, oni mają czas, żeby odejść, nikt ich nie widzi, bo jest cień. I zresztą jak są w tym skwerku tam daleko, to naprawdę ich też, no jak pan mieszka blisko, to pan ich słyszy pewnie lepiej niż ktoś podjeżdżając widzi.
To, to, to jest...
I to naprawdę, jeżeli chodzi z punktu widzenia prewencji kryminalnej, to nie patrol yy, zaradzi temu całemu zło, yy, który podjedzie i ewentualnie czasami ukaże naprawdę, a ci nie zawsze policjant legitymuje tych ludzi, bo on ich legitymował godzinę temu, czy pół godziny temu, naprawdę nie będzie cały czas, a zresztą to nie jest forma kary legitymowania. Także podszedł akurat do kogoś, kogo nie zna może i wtedy dlatego go legitymował, bo tamto towarzystwo całe zna. A jak przyjeżdża i nie widzi, że piją alkohol, to też ich nie ukaże. Także proszę zrozumieć też, yy, jak to działa, tak?
Proszę zrozumieć tych mieszkańców, którzy tam mieszkają.
Ja, to, ja, ja rozumiem, że to jest bolący problem, ale naprawdę, jeżeli chodzi o tamto miejsce, akurat tutaj przy szkole, to naprawdę wystarczyłoby oświetlić i, i może...
Panie komendancie.
Jest oświetlone?
Niech pan przejdzie. Tam gdzie jest oświetlone, tylko nie jest oświetlone te zadaszenie.
No właśnie, i Cały środek tego skweru jest zacieniony.
w tym miejscu.
I naprawdę i to właśnie problem jest właśnie w tych miejscach, nawet w pobliżu tych sklepów yy, nocnych, właśnie w tych miejscach, gdzie są takie jakby zaułki, tak, miejsca, które są sprzyjające, żeby się schować, tak, w cieniu. I, to one, i ci ludzie nie, nie boją się policji też. No, to też oni są karani któryś tam ileś, któryś raz, tak z kolei. Bardziej oddziałuje to, że oni są na widoku i państwo ich widzicie cały czas, no wszyscy mieszkańcy wokół. To naprawdę bardziej oddziaływuje niż y, co jakiś czas przyjedzie patrol i, i ukaże mandatem.
A, co jeszcze do komendanta?
Dziękuję bardzo. Panie komendancie, ja teraz pozwolę sobie dwie rzeczy poruszyć.
Obywatelu boi się sam.
Pierwsza sprawa to jest pytanie, czy wie pan może, aby była szansa, tak jak to było e, jakiś czas temu, na patrole z... E, nie, nie, patrole e, policjantów, znaczy osób uczących się na policjantów, ze szkół policyjnych. To było bardzo dobre rozwiązanie u nas w Sulejówku, zdawało, e, zdawało egzamin. Ludzie troszeczkę bardziej, znaczy ci, którzy powiedzmy włóczyli się po ulicach, na pewno bardziej się bali i bardziej uważali, jeżeli takie patrole się pojawiały. To by na pewno było bardzo dla nas pomocne. Ja nie mówię, że żeby to było trwało non-stop, prawda? Ale nawet tak wyrywkowo przez pewien okres. Nie, nie mówię w sobotę, ale nawet, nie wiem, po tydzień, po dwa tygodnie z przerwami. Ale żeby oni wiedzieli, że, takie, na, że na takie patrole mogą się, że tak powiem, natknąć. Tak. A druga sprawa, to mam też prośbę o to, że jak czasami radiowóz będzie przejeżdżał, szczególnie chodzi mi o rejon ulicy P K P, o rejon P K P Sulejówek Miłosna, żeby zwrócił uwagę na samochody parkujące e, tuż przy przejściach dla pieszych i przy samych skrzyżowaniach. To naprawdę bardzo utrudnia nie tylko, przy, nie tylko wyjazd samochodem z tych, ale widok przede wszystkim małych dzieci, które idą do szkoły, których nie widać za stojących zaparkowanych samochodów. Miałbym taką prośbę. Dziękuję.
I chodzi, jeżeli chodzi o może drugie pytanie. Jeżeli chodzi o parkowanie samochodów, no oczywiście policjant może zadziałać odpowiednio i pod warunkiem, że jest kierowca, tak? W miarę, który, znaczy możemy go w krótkim czasie y, namierzyć, tak? W tym miejscu. Ale naprawdę y, tak jest, widzę też z rowerami. Naprawdę.
Przepraszam, wejdę w słowo. Czyli jeżeli samochód stoi zaparkowany, nie ma kierowcy, to nie ma szansy ukarania przez policjanta?
Znaczy jest szansa, ale jest to właśnie utrudnione działanie, tak?
Znaczy nie można wystawić mandatu i zostawić za wycieraczką?
Nie wiem, to trzeba działać w kierunku ustalenia kierowcy, tak?
Trzeba.
Czyli nie, nie jest, chodzi o to, nie jest to łatwe przełożenie.
Panie komendancie,
Chodzi mi o to, że można by...
trzeba trochę pracy więcej wykonać po prostu fizycznie.
Yy, no na pewno trzeba, zawsze, tylko chodzi o też i można by było stworzyć,
Trzeba straż miejską w Warszawie ściągnąć.
yy, stworzyć może warunki do parkowania, bo w tym jest problem pod P K P-em, tak? I szczególnie godzin nocnych.
Ale to jeszcze w naszym mieście akurat to jeszcze daleka droga.
Dobra,
A tutaj byłaby szybsza interwencja ze strony policjantów.
No to na pewno możemy pod, w tym kierunku na pewno jakby podziałać.
Taka prośba, panie komendancie.
Dobra, już nie każcie, bo będą was nie będą odbierać.
Ale jeszcze, jeszcze może od, odnośnie tych patroli, o których Pan wspomniał.
Ja wiem,
Jeżeli chodzi o patrole, nie ma już, na pewno w, w Sulejówku nie było patroli z policjantami, którzy się uczą w szkołach, to jeżeli chodzi to już o, o pewnie o, pre, o prewencję, tak?
Prewencja, prewencja.
Prewencja, prewencja.
To na pewno w tym roku była największa ilość tych patroli już do tej pory. Dużo większa niż w tamtym roku ze względu na euro. Tak? Policjantów mieliśmy tylu, że chyba nie pobijemy tego przez kilka lat już, nawet do tej, do tej pory.
W czasie euro na pewno.
No ja, a do końca roku to naprawdę na pewno na zabezpieczenie imprez to, to jest, jeżeli jest jakby
A czy udałoby się jeszcze, czy mobilizacja, czy...
Bo już się ugłosi, to nie będzie
To na pewno tak. Ale jeżeli chodzi o patrole, to naprawdę my jesteśmy uzależnieni od komendy stołecznej i wtedy naprawdę, gdy oni mają tylko wolne środki, wolnych policjantów, to nam roz, do, rozdysponowujemy po prostu.
Może jutro do ogrodu.
Dziękuję.
W razie czego to
Dariusz Galiński.
Na pewno, na pewno cały czas podejmujemy takie starania, tak?
Do Holandii będzie można
Ja korzystając z obecności pana <clears throat> komendanta chciałem jakby zwrócić uwagę i poprosić o pomoc, jeżeli nie państwo, to może przez państwa do powiatu, z prośbą o patrole przy placówkach oświatowych. Dzisiaj tuż przed sesją otrzymałem informację jednej z mieszkanek, która dowoziła dzisiaj dziecko do przedszkola numer dwa. Jechała, jechała od strony stacji, w kierunku stacji benzynowej. Dała kierunk, kierunkowskazem dała znać skrętu w lewo do, do te, tego małego parkingu przedszkola. Jakaś opatrzność boska nad nią czuwała, bo by był dzisiaj tragiczny co do skutków wypadek w Sulejówku. Samochód przejechał łukiem z taką prędkością za nią, że najprawdopodobniej by zginęła na miejscu dzisiaj, a dziecko nie wiadomo, czy by przeżyło ten wypadek, siedziało co prawda po drugiej stronie. Ja przypominam Państwu, że kilka lat temu w tym miejscu zdarzył się wypadek. Motocyklista najechał na wychodzącą z przedszkola matkę z dzieckiem. Tam co prawda są znaki, bo ja o tym mówiłem, ale widocznie to nie przynosi skutku. Czyli ten, te spowalniacze. Jeżeli ten, jeżeli ten, jeżeli ten kierowca z brawurową prędkością jadący by najechał na taki właśnie spowalniacz, to by najprawdopodobniej no, miał nauczkę na przyszłość. To zostawiłby coś na, coś by zostawił w każdym bądź razie na jezdni. Także ja mam taką prośbę, żeby może w tym kierunku też, jeżeli nie Państwo jako ko, ko, policja w Sulejówku, to może właśnie zwrócić uwagę w powiecie, tak zwanej drogówce, aby może tutaj jakby zwiększyć ten, te, te patrole właśnie no, w tych miejscach, no głównie w tych miejscach, no, to naprawdę przynosi.
Ostatnio pracowali, byli ostatnio.
Dziękuję. Tadeusz Małkiewicz.
Panie komendancie, mnie interesują, interesuje temat kradzieży samochodów, ponieważ zauważyłem, że w zeszłym roku było sześć kradzieży samochodów, w tym roku już jest siedem. No, wykrywalność wiadomo, że w tym wypadku jest w ogóle, myślę, trudna, dlatego jest tylko czternaście i trzy dziesiąte procent, czyli pewnie jeden przypadek, ale chyba dobrze, że chociaż jeden. Ja chciałem zapytać o coś innego. Jaka jest tendencja w tych kradzieżach, jakie są zwyczaje?
U złodziei, czy to są kradzieże z ulicy, z parkingów, czy na przykład z garaży, z podwórek, na przykład na śpiochach. Czy, czy można by wiedzieć, bo to jest, to zawsze jest interesujące no, dla nas, dla mieszkańców i użytkowników samochodów.
Jeżeli chodzi o to, to, co to jest uwzględnione w tej statystyce, to są to pojazdy, które są skradzione z ulicy. Z terenu tylko. A które są na przykład, jeśli pan myśli o śpiocha, na śpiocha i ukradzione z domu, to są zawsze to kradzież z włamaniem. Bo to chodzi w tą samą kategorię, bo zawsze jest z włamaniem jakby oddzielnie, poza samym pojazdem.
Bo takie też są.
Rozumiem. Dziękuję.
Także to są y, dokładnie samochody, które są z ulicy.
Dziękuję bardzo.
Nie, jeszcze nie ma. Dziękuję bardzo. Jeszcze ktoś do, ma pytania do pana komendanta? Nie widzę. Bardzo dziękuję, panie komendancie. Miejmy nadzieję, że wszystkie nasze tutaj uwagi zostaną przez państwa wzięte i pozytywnie rozpatrywane.
Wódkę, wódkę zlikwidować.
Sukcesywnie. Dziękujemy.
Naprawdę, naprawdę, jeżeli mogę powiedzieć na koniec, naprawdę staramy się oczywiście, zresztą widać trochę to po statystyce w niektórych przypadkach, że no widać te takie efekty realnych działań, no ale naprawdę, wiecie, zdajcie sobie Państwo sprawę, ilu jest policjantów w Sulejówku. Naprawdę nie możemy wymagać od nich cudów, tak?
A ilu jest?
dwudziestu trzech.
Proszę pana, to nie jest mało. Bo miasto tu zawsze było mniej policjantów.
To nie jest mało.
Myśmy po to komisariat, proszę pana, wybudowali, żeby było właśnie dwudziestu czterech policjantów.
Dobrze, ja pamiętam też, że nie było tu komisariatu.
I jest pełna obsada, z tego co wiem, prawda?
Nie, nie jest pełna.
Nie ma? Brakuje.
Nigdy nie było pełnej obsady.
No to i do komendanta niech jeszcze dwóch tu da orłów.
Dobrze. Dziękujemy bardzo, panie komendancie.
Nigdzie nie ma, nie ma, znaczy nigdzie nie ma pełnej obsady, także.
Przechodzimy do interpelacji. Pierwszy Andrzej Lipka.
Policjantów.
E, tak, panie burmistrzu, chciałem podziękować za usunięcie tej szafy tele telekomunikacyjnej na skrzyżowaniu Arbitrowej i Łukasińskiego. E, no tam, bo, bo tam były dwie szafy. Jedna była totalnie rozbita, druga była nowa.
Ta jedna jest właściwa.
Słucham?
Ale ona jest rozbita już dwa razy.
E, no tak, ale ta druga jest troszeczkę dalej przesunięta, więc może trochę pożyje dłużej. E, chciałem podziękować za usunięcie śmieci na ulicy Hallera. Tak, e, tych worków, kilku tam, z tego co mówiłem, tak. Nie no, po dwóch miesiącach. A i chciałem e, prosić o to, żeby uprzątnąć parking kolejowy, ale nie tylko od strony ulicy Okrzei, ale również od P M A. Bo nie wiem, czy myśmy się dobrze zrozumieli. Ja mówiłem e, o, o parkingach ogólnie, pewnie. Nie przypomnę sobie, co wtedy mówiłem, ale e, prosiłbym o ten drugi parking od P M A. Dobra, dziękuję bardzo.
Słyszałem właśnie.
Dziękuję pani Halina.